Trzeba mi wielkiej wody, tej dobrej i tej złej, na wszystkie moje kłopoty, niepogody maszyny. Trzeba mi wielkiej psoty, trzeba mi psoty hej, na wszystkie moje tęsknoty, ochoty maszyny. Wielki wybrał od kranów, długich rozmów do ranów, wysokich lasów i bardzo dużo czasu. I tylko taką mnie ścieżką poprowadź, gdzie śmieją się śmiechy w ciemności i gdzie muzyka gra, muzyka gra. Nie daj mi Boże, daj Boże skosztować tak zwanej życiowej mądrości, dopóki życie trwa, póki życie trwa. Taką mnie ścieżką poprowadź, gdzie śmieją się śmiechy w ciemności i gdzie muzyka gra, muzyka gra. Nie daj mi Boże, daj Boże skosztować tak zwanej życiowej mądrości, dopóki życie trwa, póki życie trwa.
Świat przekazuje Państwu serdeczne życzenia. A ponieważ widzę na twarzach delikatny cień zmęczenia, chcemy rozpocząć nasze spotkanie od chwili odpoczynku. Będziemy uczyli się świadomie relaksować. Tej lekcji udzieli nam mistrz jogi Sadhu Babol Obabol. Powitajcie go ciepło, ponieważ zmarzł, czekając na swoje wejście.
Ło, ale piękna ludzie! Jakie uśmiechnięta! Dobrze, niech każda nauczyciela się zamknie, y, to znaczy zamknie oko. Może być dwa oka, śmiało, ja nic nie ukraść, wy zamknąć oko.
O, tak, dobrze. Niech każda nauczyciela wyciągnie przed siebie rękę. Może być dwa ręka, śmiało. Ja nie będę bił kijem. Niech każda nauczyciela teraz wyciągnie noga. Dobrze, druga noga. I niech teraz założy sobie ta noga na szyję. Dobrze, śmiało. Niech każda nauczyciela pomyśli o czymś miłym, że na przykład leży na łąka pełna kwiatów, nie ciśnie jej tam nic, żadna ślimak nie podpełza. Skoro nauczyciela ma całe ciało pedagogiczne zrelaksowane, to ja teraz będę wbijał gwoździa, żeby przepchać kanały. Niech się nie boi, ja umyła ręce.
Wiszą nad głowę, ciemno i wstać nie mogę. Naciągam głębiej kołdrę, znikam, kulę się w sobie. Powietrze lekkie i gęste, wilgoć osiada na twarzach. Ptak swędnie siedzi na drzewie, leniwie pióra wygładza.
Żeby nie przedłużać, pozwólcie Państwo, że przejdę do przedstawienia wyników badań. Prowadziliśmy je dość długo jak na nasze standardy, czyli dwa dni, a teraz szczegóły naszych badań, czyli wybrane opinie o nauczycielu. Na początek mama nauczyciela.
Haruje we dnie i w nocy, zacharowuje się, przecharowuje się, żyły sobie wypruwa. A te dzieciaki? Nieznośne, złośliwe, podłe. A on taki biedaczek znerwicowany, bleciutki, niedożywiony. Do tego jeszcze ta kawa. Według mnie wypija nawet sto litrów. I podobno fusy przegryza. A te dzieciaki całe noce coś sprawdza. Czasem zaśnie, długopisem się poplami, a nieraz to z nerwów ołówek Połknie. A takie ołówki trochę kosztują przecież. Śniadania nie zdąży zjeść, bo przed ósmą ma dyżur. Obiadu nie kończy, bo biegnie na jakieś godziny dostępu czy dostępności. A nie, nie, teraz to są te hmm, czar, czarujące. <laughs> Nie, one nie takie czarujące. Hmm, czarne. A, czarnkowe. No, a przy kolacji to uzupełnia dokumentację z ubiegłego roku. Jest tak przemęczony, że jak zaśnie po rozdaniu świadectw, to obudzi się dopiero pierwszego września. Tak, tak, tak będzie. Moje biedactwo.
Dziękuję bardzo. Wnioski nasuwają się same. Pora teraz na sąsiadkę nauczyciela. Nie było łatwo znaleźć kogoś obiektywnego, ale w końcu jedna się zgodziła w zamian za dwie piątki z języka polskiego dla syna. Oto ona.
Ja to bym chciała mieć taką robotę. Przyjdzie sobie ten mój sąsiad na ósmą, kawkę pije przez cały dzień i jeszcze mu za to płacą. Niemoralne zupełnie. Trochę dzieciaki postraszy stopniami i do domu, a jego cały dzień pracy to głównie przerwy. Ledwo napiszę coś na tablicy, już dzwonek i odpoczynek. A jak umiem udawać zmęczenie, niby zasypia nad zeszytami, a on podkłada sobie książki pod głowę, żeby mu było wygodniej spać. Jednego mu tylko współczuję, że wakacje to ma bez promocji, bo my to we wrześniu do Hiszpanii jedziemy za pół ceny. A, i jeszcze jedno, on całe życie chodzi do szkoły, to trochę przykre, nie?
No. Kolejną opinię przekazał nam pan dyrektor.
Ja wiem, że on coś kombinuje. Codziennie sprawdzałem monitoring. Dokumenty ma nieuzupełnione, klasa nie zapłaciła w całości za ksero, a wczoraj spóźnił się na lekcję czterdzieści trzy sekundy. Zachowuje się nieodpowiedzialnie. W ciągu tych czterdziestu trzech sekund uczniowie pozbawieni nadzoru mogli zrobić wszystko. A tak w ogóle to bardzo wartościowy i inteligentny człowiek. Może trochę nerwowy, ale z pasją. Sam widziałem, z jaką pasją kopał w biurko, kiedyś się zdenerwował. Na szczęście nic się nie stało. Porządne biurka teraz robią. Martwię się czasami o niego, żeby był zdrowy i sprawny fizycznie. Nauczyciel musi być przecież zdrowy, żeby zrealizować całą podstawę programową. Dziękuję.
W badaniach opinię o nauczycielu nie może zabraknąć wypowiedzi rodziców.
Fachowiec z niego dobry, umie nauczać, ale trochę przesadza. Wczoraj zadał takie zadanie, że pół naszej wsi nie potrafiło go rozwiązać. W końcu mąż wyliczył.
Dostałem trójkę za logikę i jedynkę za wynik. Ten nauczyciel jest wymagający i już dużo się nauczyłem.
Mąż to nawet sam sobie wyliczył, jaki procent godzin opuścił w pracy. Syn raczej mało rozumie, ale my z mężem i sąsiadami bardzo sobie tego nauczyciela chwalimy. Ja to się nawet zastanawiam, czy za dużo dziecku nie pomagamy. Ale jak tu nie pomóc? Przecież nie narobimy sobie wstydu przed tak dobrym nauczycielem. Dobrze powiedziałam?
No.
Też kiedyś chodził do szkoły. Zatem oceną o nauczycielu podjęli się także przedstawiciele innych grup zawodowych. Prosimy o opinię lekarza.
Nauczyciele są najgorsi. Proszę posłuchać, taka sytuacja. Mam mu w czasie operacji naciąć brzuch. Leży na stole, uśpiony, cichutki. Podnoszę skalpel, a wtedy on otwiera oczy i woła. Zaraz, zaraz, a to cięcie to chyba trzeba zrobić według kątomierza, a nie tak na oko. Poprosiłem anestezjologa, żeby dał mu większą dawkę. Kończymy operację, a nauczyciel siada na stole operacyjnym i zaczyna przepytywać nas z budowy komórek. Resztką sił wstawił nam po trój z minusem i zemdlał. Kiedy się obudził, powiedział, że musi wezwać naszych rodziców, ponieważ źle rokujemy. Nie wiem, co teraz zrobić. On na pewno wezwie rodziców, a moja mama ma osiemdziesiąt lat i mieszka w Szczecinie. I co teraz będzie?
Proszę się nie martwić, panie doktorze. Nauczyciel na własny koszt pojedzie do pana mamy i wdroży program naprawczy.
Kochani nauczyciele, dziś chcemy podziękować Wam za cierpliwość, dobre serca i za cenny czas, który chętnie poświęcacie nam. Kochani nauczyciele, przyjmijcie od nas życzeń moc. Za kłopoty przepraszamy, wszyscy zaśpiewamy, by piosenka brzmiała cały rok. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.